Witajcie, widzowie. Tutaj jest moja baza właśnie Lego. I tutaj mamy taką moją bazę tutaj. Tutaj mamy takiego ochroniarza właśnie, który pilnuje takiej bazy chemicznej. Tu jest też mój pokój, tu. Tutaj mojego kuzyna, tutaj mojego brata, tutaj też połowę mojego brata, tutaj też kuzyna, no. Tutaj miała być taka baza chemiczna właśnie, tutaj miał być teleport tutaj, ale kuzyn mi zabrał drzwi i no i to był problem. I wiesz co? Tutaj mam klocki Lego takie fajne. Dostałam rok temu, jak mi się wydaje, na gwiazdkę. No i wiem, to jest pokój mojego brata. Jak widać, bo widzicie, mój to jest taki ładny. No już muszę kończyć. Pa, widzowie.